No, to ile ze swojego dziecka nie lubisz i nie akceptujesz? Zaznacz na obrazku. No i jak Wam się podoba takie zadanie? Macie w głowie takie, ale że co? Ale jak to nie lubię? Przecież je kocham. Dobra mama nie robi w ten sposób. Nie, no chyba zgłupiała, no jak nie? No właśnie, może niesmak, może zażenowanie, a może, nie wiem, jeszcze jakieś inne uczucia. W każdym razie nie jest to łatwe zadanie, a tymczasem z takim właśnie zadaniem musielibyście się wczoraj zmierzyć. Słuchajcie, wpadłam na taki pomysł, że w jakichś ultra krótkich filmikach będę Wam co tydzień, po każdym kolejnym spotkaniu Szkoły dla Rodziców on-line, dawała taki smaczek, jakiś element z tego, co nam się udało zrobić. A że wczoraj było pierwsze spotkanie, no to będę. No dobra, no to ile tego dziecka nie lubicie? Słuchajcie, to jest bardzo ważne pytanie i ono wcale nie jest prowokacyjne, tylko chodzi o to, żeby stanąć trochę w prawdzie, żeby wiedzieć, co we mnie jest, we mnie jako w rodzicu, bo fakty są takie, że nie jest w nas tylko jakaś nieokiełznana miłość i chęć wiecznego przytulania dziecka, tylko jest cała masa emocji, które są dość przeciwne. Więc lepiej to sobie ponazywać, lepiej wiedzieć, czemu się przyglądamy, chociażby po to, żeby, no właśnie, wiedzieć, co we mnie jest, albo móc to zobaczyć w innym świetle. Po drugie, słuchajcie, to jest jak z nocą i dniem. Skąd wiem, że jest dzień? No bo była noc, bo mam coś dla porównania, bo było trochę ciemnego i teraz jest trochę jasnego. Więc czasem, żeby zobaczyć pewne zalety, pewne jakieś takie przyjemne rzeczy, to co lubię, no muszę zauważyć to, co mi przeszkadza, czego jakoś nie akceptuję, co jest dla mnie niefajne. I już, kolejny punkt, słuchajcie, z kolei to jest jak z monetą. Zobaczcie, na jednej stronie, na tej stronie takiej minusowej, nazwijmy to, jest na przykład postrzeganie dziecięcego uporu, buntu jako wady, jako ośli upór, no nie? On ma taki buntowniczy charakter. Ale można to zobaczyć z drugiej strony jako zaletę, na przykład asertywność albo dążenie do założonego celu. To nam pokaże tą drugą stronę tego, co nam się wydawało, że jest jakby tylko niefajne. No albo my to zauważymy, bo sobie to nazwiemy, przyjrzymy się temu i zobaczymy z innej strony, a może ktoś inny pomoże nam coś takiego zauważyć. Ale znów, jak to wyartykułuję, to będzie trochę <laughs> łatwiej nam się skomunikować. Więc o tym mówimy głośno. A po ostatnie, słuchajcie, wszyscy jesteśmy ludźmi. Mamy swoje zalety i swoje wady. Dzieci też są ludźmi, więc mają swoje zalety i... No właśnie, strasznie niepopularne hasło, prawda? Bo nam się wydaje, że jak będę widziała no te wady, te jakieś takie trudności, to że to uczyni mnie jakimś rodzicem gorszej kategorii albo mniej kochającą mamą. No jakiś bullshit totalny, bo to, co się potem z tym dzieje, to ma znaczenie jakby trochę w jakości naszego rodzicielstwa. To, że jesteś szczera, szczery ze sobą, to tylko sprawia, że jakby dążysz do rozwoju. I słuchajcie, bardzo często to, co dla nas jest wadą, z czasem zamienia się w zaletę. I kto wie, może właśnie tak się wydarzy, bo w sumie my dopiero zaczęliśmy ten kurs. Serdecznie zapraszam Was na moją stronę internetową agarogala.pl, gdzie znajdziecie wszystkie najbliższe warsztaty i spotkania online, jakie organizuję, na Facebook i Instagramy, no i oczywiście tutaj na YouTube. Jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, bardzo proszę się nie ociągać i bądźmy w kontakcie. Widzimy się najdalej za tydzień. Na razie, pa!